Siema! Kończy nam się pierwszy tydzień lipca, a ja dopiero lecę z pytaniami za czerwiec, ale to dlatego, że bezrobocie mnie dojechało i się trochę nie wyrabiałem. Nie milkną echa afery ze Stormem. Storm to jest taka polska marka rowerów, od kilku lat dostępna na rynku. Zasłynęła w ostatnich czasach kontraktem reklamowym z Anią i Robertem Lewandowskimi i tym, że między innymi w jednym z materiałów u Ani pojawił się widelec tył naprzód. Cały czas właśnie nie milkną echa tej historii. Ogólnie myślę, że ból dupy wszystkich o to, ile Lewandowscy wzięli za kontrakt ze Stormem i że rozmieniają się na drobne i ich marka osobista traci na wartości i tak dalej, i tak dalej, chyba nie powinien być do końca naszym problemem, bo to jest ich marka osobista. Ja myślę, że Robert ma takie nazwisko i taką klasę sportową, jakby nie grali nasi kopacze, że on sobie w życiu i tak poradzi. Tak wybrał. Myślę, że to ja osobiście cieszę się bardziej, że on reklamuje jakąś polską markę. Może akurat nie wiem, czy tą czy inną powinien reklamować. Polskie marki zresztą, to będzie takie też pytanie, jak ja widzę ich przyszłość. O, i to wtedy tam do tego wrócimy. Pytanie pierwsze, widelec tył naprzód. Powróćmy do sedna problemu. Widelec może być Manitou i wtedy ma koronę, tak jak tu widzicie, z tyłu, ale zacisk hamulcowy też ma cały czas z tyłu. Może być też widelec standardowy, sorry, że tutaj mamy takiego złoma, bo tam u księdza tłuką akurat, no ale... Tutaj mamy widelec klasyczny z koroną z przodu i hamulcem z tyłu. No i tył naprzód jest on wtedy, kiedy po prostu jest tył naprzód, to znaczy jest w ten sposób zamontowany. I tak na którejś reklamie się pojawił, kierownica była prawidłowo, a widelec był tył naprzód. No i to jest niedopatrzenie kogoś z agencji, kto te materiały robił. Szło to wtedy bez akceptacji z tego, co na Eurobike'u opowiadali ludzie ze Storma. Teraz jest każdy materiał akceptowany i takie fejki nie powinny się pojawiać. Fuck-upy w zasadzie. No i tyle. Cała historia widelca tył naprzód. Drugie pytanie za czerwiec to jest problem z hamulcem w P5, czyli hydraulicznym, szczękowym, aerodynamicznym hamulcem do roweru czasowego z klamkami do kiery typu samolot i z hydraulicznie sterowanymi szczękami klasycznie zaciskającymi się na obręcz. No, w kilku modelach P5 i P3 takie hamulce były montowane, cały czas są na rynku dostępne.
I taki hamulec może się obrócić i zacząć przyhamowywać obręcz. Na przykład jeżeli w strefie zmian inny rower puknie w wasz hamulec, albo prowadząc rower wypukniecie ciałem czy butem w ten hamulec i on się przekręci. Można temu zapobiec mocno go przykręcając. Taką centralną śrubą. Tutaj mamy akurat zupełnie przypadkiem jakieś takie hamulce Magura. Tak wygląda ten hamulec. Jest montowany na centralnej śrubie. To jest akurat hamulec tylny. W P3 jest montowany przez adapter. W P5 jest montowany albo na dole, albo też przez adapter na tej centralnej śrubie. I po prostu jeżeli mocno dokręcicie nakrętkę, na której on ma możliwość się przekręcić i zacząć obcierać którąś częścią, bo prawidłowo on działa w ten sposób, a nieprawidłowo może się przekręcić i zacząć obcierać obręcz. Więc wystarczy mocno przykręcić i on się wtedy nie przekręca i nie obciera. Tutaj pokazuję mniej więcej, jak to wygląda w jednej z P5. Relatywnie łatwe do skręcenia dla każdego w miarę ogarniętego z mechaniką ziomka. Pytanie trzecie, osłona pod kasetę. Tutaj akurat mamy jakichś delikwentów, którzy służyli do nagrań i osłon pod kasetą nie mają, czyli jak widać bez osłon można żyć, ale osłona pod kasetę tu mamy od jakiegoś szpeca takie gruzokoło aluminiowe i tu właśnie osłona pod kasetą była, tu przykręcona była kaseta. Po co to jest? Ano po to, że jak przerzutka zostanie uderzona i się dognie trochę do ramy, albo będzie źle wyregulowana i łańcuch chciałby wpaść nam na szprychy, zeskoczyć z najwyższej zębatki, to po prostu tu nie zeskoczy, bo mamy tutaj tą plastikową osłonę. Ta osłona generalnie nie jest tu jakoś super mocno zamontowana. W wielu przypadkach potrafi się zacząć poruszać czy grzechotać. Dlatego większość ludzi serio jeżdżących na rowerach po prostu dba o swoje rowery. Jeżeli rower wywróci się na stronę przerzutek, to kontroluje, czy się nie wygiął hak, czy przerzutka jest prawidłowo wyregulowana. Robi serwisy na czas, tak żeby ta przerzutka właśnie miała zakresy ustawione jak trzeba i wtedy taka osłona specjalnie nie jest potrzebna. Nie stosuje jej się, rower jest lżejszy, mniej się telepie, ale jeżeli ktoś używa roweru turystycznie, okazjonalnie, to taka osłona może się przydać. Kolejne pytanie to jest kierownica od Canyona aerodynamiczna i możliwość założenia lemondki. Kierownica aerodynamiczna od Canyona wygląda tak. Lemondka mocowana do takiej kierownicy klasycznie wygląda tak, czyli ma takie okrągłe mocowania. No i jak widzicie, tego się tu pożenić nie da. Co do zasady, raczej nie trafiają się lemondki tego typu z mocowaniami takimi łezkowatymi, które można by tu założyć. No ja tutaj akurat mam taką lemondkę na łezkowatym mocowaniu, no bo bycie królem rowerów To wysoko postawiona poprzeczka, więc trzeba takie różne właśnie gadżety tutaj mieć. No i zaraz sobie przymierzymy, jakby to mogło wyglądać. To jest akurat strona ta. No, nawet od biedy ta lemondka od Gianta może by tu i się w jakiś sposób dała zamontować, ale szczerze ja bym tego nie robił, bo tutaj kanty tej lemondki dotykają punktowo, nie przylegają na całości. W dobie druku 3D i tak dalej być może dałoby się to odwzorować i zamontować sobie tutaj taką lemondkę prawidłowo, ale patrząc na to, że ta kierownica od spodu nie jest pełna, tylko ma jakieś tutaj rowki i tak dalej, to ja jednak myślę, że nie jest to dobry pomysł. Z tego co się orientuję, Canyon do swoich kierownic nie robi takich lemondek aero. Zresztą Giant sam chyba ma też ze dwa standardy tych owali kierownic, jak nie więcej, więc też nie do każdego Gianta taka lemondka pasuje. Podsumowując, raczej jak macie kierownicę aero, jeżeli nie jest to kierownica FSA, która ma specjalne otwory montażowe w tej płaskiej części, tutaj z góry wtedy są po prostu dwa sloty i można zamontować taką lemondkę specjalną, dedykowaną do kierownicy FSA, to jeżeli nie ma takich otworów, no to raczej kierownica nie pozwoli zamontować lemondki. I ja bym tu nie kombinował. W specu był taki patent, że na przykład było do mostka montowana taka krótka lemondka do jeżdżenia, zdaje się, na wyścigach, gdzie był dopuszczony draft. To była taka specjalna krótka lemondka do wężów, to można było zamontować, ale to jest generalnie kombinacja. Jeżeli chcecie mocno kombinować z pozycjami aero, to raczej wymiana mostka na klasyczny i kierownicę na okrągłą. Co więcej, często lepiej też na aluminiową, bo jednak do niej mocniej można tą lemondkę przykręcić, jest mniejsze ryzyko, że ją zgnieciecie, bo kierownicę karbonową, nieprzystosowaną, niewzmacnianą pod montaż zaciskowo lemondki łatwo jest po prostu zgnieść. I ostatnie pytanie, piąte, czyli słowniczek kolarski. Co to jest koza? Tutaj też nawiążemy do akurat triatlonówek, czasówek i tak dalej. Koza to nic innego jak rower czasowy z kierownicą z rogami, czyli nie z klasycznym barankiem, a z kierownicą typu samolot. Tyle pytań za czerwiec nagranych w pierwszym tygodniu lipca. Za to małe opóźnienie Was przepraszam. Zadawajcie kolejne pytania. Postaram się, żeby za lipiec były na czas. Dzięki, do zobaczenia. Hej!